Witajcie kochani, dziś nagramy premierkę Owocowa Eksplozja. Mamy pięć zdrapeczek. Do wygrania są od pięciu do siedemdziesięciu tysięcy. Z numerem mamy trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia dziewięć. Musimy znaleźć symbole w jedenastu grach, żeby było pełna linia. Wtedy jest wygrywająca. Także zobaczymy, czy nam się uda to znaleźć. Jak to będzie. Och. Chwilunia. Muszę zmienić okulary. Człowiek ślepy. O. A szukamy jabłuszko i brzoskwinka. I tak. Tu jest jabłuszko. Tu są dwie brzoskwinki. Dwa jabłuszka. Jabłuszko. Tu mamy dwie brzoskwinki i jeszcze jedna. Kolejna to jest pomarańcza oraz truskawka. Tak, tu mamy truskaweczkę, pomarańczkę, truskawki. Same owocki zdrowe. A jeszcze tu pomarańczka jedna. Mhm. I kolejne to jest gruszka oraz wiśnie. I tak, tu mamy gruszkę. Tu, tu mamy dwie gruszki. I wisienki są. Gruszka, Następnie jest arbuz i kokos. Kokos, arbuz. Tu mamy dwa arbuzy, kokosy. Następnie jest melon oraz winogrono. Tu mamy winogronka, melonik i tu na dole. Kolejny szukamy figa oraz ananas. I tak tu mamy dwie figi, ananas, ananas i tu mamy figi jeszcze. Dobrze. I ostatnie to jest banan oraz cytrynka. Tak, tu mamy banana, tu mamy cytrynkę, dwa bananki, cytrynka i to jest na tyle. Strapeczka jest pusta, różne są kontrolne. Kolejną sprawdzimy sobie. I tak, tu jest winogron oraz melon. Zaczynamy od winogronek. Melon, winogronka na dole.
Następnie mamy cytrynkę oraz karambo. I tak, tu mamy. Tu, tu mamy cytrynkę, cytrynkę. Tu jeszcze cytrynkę. To tyle. Kolejne to jest truskawka oraz ananas. I czy my tu mamy truskawkę, ananasa widzę. Truskawka, truskawka. A ananas. A, i ostatnie z tej linii to jest awokado. I następnie mamy wisienki. Awokado mamy tutaj tyle. Ładnie. Wisienki, wisienki, awokado. Tu mamy też dwa awokada. I tu jeszcze jest. Mhm. Następnie szukamy kiwi oraz figę. Figę. No kiwi to widzę, tu jest figa. Kiwi, dużo kiwi. Tak. I banan oraz brzoskwinka. I tak, tu są brzoskwinki, tu są bananki, ale tu ile tych bananów. I brzoskwinka.
Tu jeszcze banan, tu brzoskwinka i to chyba tyle. I ostatnie dwa to jest cytrynka, pomarańcza i jabłuszko. Tak, tu mamy pomarańcze, tu mamy pomarańcze, tu mamy jabłuszko, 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 pomarańcze i jabłuszko. I to tyle. A, tu się kontrolne schowały. Są różne, także pusta, kolejna. I następną. Szybciutko zdrapujemy kiwi. Ojej, kontrolna mi się odsłoniła. Kiwi i kokos. Kiwi, kiwi, kokosik. Tu są dwa. Kiwi, jeszcze jedno. Kokos. Awokado oraz cytrynka. Awokado, cytrynka. Awokado, awokado, awokado. I kolejne to jest garaba oraz wiśnie. Karambo. I tu jeszcze wisienki. Borówka i pomarańcza.
I tu mamy dużo borówek. Mhm. Następne symbole to jest melon oraz figa. I tak, tu mamy figę i melona też. Melon. Tu mamy melon. Melon. Tu jeszcze melon. I kolejne to jest winogrono oraz banan. I tak, tu lecimy z winogronka. Tu figi jeszcze były. Dobrze. I ostatnie to jest ananas oraz brzoskwinia. Tak, tu mamy ananasy. To są brzoskwinki. Tu mamy brzoskwinki. I tu, tu nam dało linię. I wygraliśmy całe pięć złotych, kochani. Fajnie. No i kolejne. Oj, żeby znowu nie odsłonić za dużo. <laughs> To jest gruszka i cytrynka. I tak mamy cytrynki, gruszkę, gruszka. Tu mamy cytrynki. Kolejny to jest arbuz i melon. Tak, mamy melon. Tu mamy arbuzy.
Kiwi oraz ananas. Mamy kiwi, mamy ananasa. O, no tak ładnie, sporo. Mam nadzieję, że coś nie ominęłam. I tak, tutaj mamy kokosa oraz jabłuszko. Zaczniemy od tego. Teraz to jabłuszko, nie. Tu jest jabłuszko. Tu i tu. Tu jeszcze jabłuszko. I tu jest jabłuszko. Kokosik. Oj, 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 oj. Rozpędziłam się. Teraz jest brzoskwinia oraz winogron. Teraz tu brzoskwinki. Dobrze. Karambo oraz banan. I ostatnie to jest truskaweczka oraz pomarańczka.
Gdzie nic nam linii nie dało, czyli kontrolne są różne. I ostatnia nam została, raz, dwa ją też szybciutko spróbujemy. Winogrono i pomarańczka. I mamy tak pomarańczkę, figa oraz jabłuszko. Jabłuszko. I to tyle. Kolejne to jest gruszka oraz banan. Gruszka oraz banan. Tu mamy banana. I tu dwie gruszki. I tak tutaj się schowała nam truskaweczka, a tutaj kiwi. I tak kiwi, truskawka, kiwi. I jeszcze tu na dole. I teraz kolejne to jest awokado oraz borówka. I tak tu mamy awokado, tu mamy borówkę, boróweczka, tu mamy awokado i borówkę.
I jeszcze na dole. Wiśnie oraz arbuz. Tak, mamy arbuza, tu mamy wisienek, arbuz, arbuz. I ostatnie karambo oraz kokos. I tak tu nam tworzy linię. I to chyba, tak, tu jeszcze mieliśmy winogronko, ananasa nie mieliśmy. Dobrze, to sprawdzimy sobie, co tu jest. Tu jest także pięć złotych. Także tu C C. O, trzy razy C. Także dwie nam się zwróciły na pięć. Także nie jest źle, fajnie. O. Ja tam jestem zadowolona. Super zabawa. Dziękuję bardzo.